Witam Państwa. Dziś chciałbym zacząć analizę nieruchomości od samego początku, czyli od gruntu, na którym znajduje się dana nieruchomość. W wielu budynkach należących do spółdzielni mieszkaniowych, wspólnot mieszkaniowych sprzedawano na początku lat dwutysięcznych na szeroką skalę, wcześniej także e, mieszkania. Niestety w wyniku niedbalstwa lub celowego działania nieuczciwych urzędników działających na szkodę współwłaścicieli nieruchomości, w tym bardzo często także interesu gminy lub miasta, wyodrębniono tylko grunt pod budynkiem, tak zwany grunt po obrysie. W ten sposób wspólnota mieszkaniowa pozostała bez e, przysłowiowego podwórka, bez miejsc postojowych, a co gorsza, a bardzo często bez dostępu do drogi publicznej. Działo się tak, jeśli klatki schodowe znajdowały się z drugiej strony a, budynku, nie od strony właśnie drogi publicznej. Miasto bądź gmina dodatkowo dokonywało sprzedaży lokali bez dostępu do drogi publicznej, czyli nie spełniających wymogów przewidzianych dla działek budowlanych, umożliwia-, umo-, uniemożliwiając prawidłowe, racjonalne korzystanie z budynku i urządzeń z nimi związanych, na przykład jak śmietniki, kotłownia, która mogła się znajdować pod budynkiem bądź częściowo pod, pod tym gruntem przyległym, garaże, miejsca postojowe. Mogło zatem dojść do naruszania praw przez ówczesne zarządy lub zarządców, o czym kupujący lokale, którzy bardzo często mogli po prostu nie wiedzieć. No, widzieli jakąś nieruchomość, e, widzieli także podwórko, jakiś tam pewien porządek, no i wydawało im się, że to podwórko też przynależy do nieruchomości. E, Podobną e, nieczystą praktykę mogli stosować później deweloperzy w kolejnych latach, o czym powiem pod koniec tego, tego podcastu. Jeśli interesuje Cię ten temat, daj kciuk w górę, doceń naszą pracę. Algorytmy YouTube będą wiedziały, że ten materiał jest interesujący. Po tym filmie nie zapomnij zasubskrybować kanału, a w ten sposób nie ominie Cię żaden waż-, żadna ważna informacja dotycząca Twojej nieruchomości. Ok, zatem ustawa o własności lokali, do której link znajduje się W opisie stanowi w artykule trzydziestym drugim punkcie A, że jeżeli grunt wchodzący w skład nieruchomości wspólnej nie spełnia wymogów przewidzianych dla działki budowlanej, uniemożliwiając prawidłowe i racjonalne korzystanie z budynków, urządzeń z nim związanych, zarząd lub zarządca, któremu zarząd nieruchomością wspólną powierzono w sposób określony w artykule osiemnastym ustęp pierwszy, jest zobowiązany przedstawić właścicielom lokali projekty uchwał w sprawie wyrażenia zgody na nabycie, na nabycie przyległych nieruchomości gruntowych uniemożliwiających spełnienie wymogów przewidzianych dla działek budowlanych. Punkt dwa. Udzielenie zarządowi lub zarządcy, któremu zarząd nieruchomością wspólną powierzono w sposób określony w artykule osiemnastym ustęp jeden pełnomocnictwa do wykonania odpowiednich prawem przewidzianych czynności zmierzających do nabycia przyległych nieruchomości gruntowych na rzecz wspólnoty mieszkaniowej. Ten zapis ustawy o własności lokali gwarantował to, że zarząd, zarządca musieli taką uchwałę, uchwałę wywołać. I rzeczywiście wielu, wielu, wiele, wielu zarządów, zarządców nieruchomości taką uchwałę wywołało. Były to bardzo często też spółki e, powiązane z miastem, spółki miejskie, e, biura obsługi, e, to się nazywało Biuro Obsługi Mieszkańców. Okej. I wywołali tak, żeby po prostu mieć czyste ręce. Problem jest taki, że zrobili to w bardzo mm, przemyślany sposób, to znaczy wywołali uchwałę, która powinna zostać głosowana. Być może, że nawet została przegłosowana w wielu przypadkach, natomiast wykonanie tego spoczywało na zarządzie. I wtedy nagle dokonywano zmiany zarządu bądź zarządcy. Dochodziło do rażącego naruszenia prawa, a nawet oszustwa, do którego mogło dojść, ponieważ jakby od samego początku tutaj był pewien mechanizm bardzo przemyślany. To znaczy te spółki miejskie, które miały sztaby prawników, wiedziały dobrze, co robią, wywoływały uchwałę i taki nieuczciwy urzędnik doprowadzał do takiej sytuacji niezadowolenia z obsługi przez tą firmę w tym samym momencie. Nagle pojawiała się prywatna firma administrująca, która mogła rozwiązać wszelkie problemy, bo wcześniej się tego nie dało, teraz się da i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ale jaki był tego wszystkiego cel? Po pierwsze, grunty te były bardzo cenne, te grunty przyległe. Zatem zarówno gminie, miastu zależało na, na niezbywaniu tych nieruchomości. A po drugie, bardzo często e, chciano jakby taką, trzymać taką kość niezgody, to znaczy w momencie, kiedy wspólnota mieszkaniowa podnosiła jakąś kwestię, czy to finansową, czy taką, nagle odbywały się takie formy delikatnego zastraszania, bo wam miasto czy gmina zabierze nam podwórko, nie będziemy mieli gdzie parkować i tak dalej, i tak dalej. A kto jakby podnosił te kwestie, był bardzo często zbywany. Jak się później okazało, grunty przyległe, aby po, możliwym było pobieranie podatku od nieruchomości za, za tą nieruchomość spełniającą normy przewidziane dla działki budowlanej pod, pod budynkiem, podpisywano coś w rodzaju użyczenia gruntu przyległego, gdzie wszelkie obowiązki przeniesiono na, na wspólnotę mieszkaniową, takie jak remontowanie, dbanie o czystość, oświetlenie, ubezpieczenie. Jeżeli doszło do czegokolwiek na tym gruncie, tak naprawdę, czy to kradzieży, czy, czy, czy zniszczenia, no to to był problem wspólnoty. Natomiast wspólnota nadal nie była, współwłaściciele nieruchomości nadal nie byli współwłaścicielami tego gruntu, gruntu przyległego. Czyli uchwała dotycząca nabycia terenu przyległego została wywołana przez zarząd, tak żeby zarząd zarządcę, ale nie została nigdy wykonana. I tutaj dochodzi do naruszenia prawa przez ten zarząd, który nie wykonał nigdy tej, tej uchwały nabycia tego terenu przyległego. No a dalej to już konsekwencje podnieśli współwłaściciele nieruchomości, czyli musieli remontować dany teren. Oczywiście w momencie, kiedy dochodziło do remontu, nagle się okazywało, że to przecież tak naprawdę miasto jest, czy gmina jest właścicielem, no i wtedy Czarujący urzędnik z P R L u wskazywał, jaka firma ma zrobić, jakie materiały mają być użyte. No, wszystko było już ustalone. Koszt taki był bardzo często trzy razy większy od kosztu rynkowego, ale co tam w przeliczeniu na jakiegoś jednego współwłaściciela e, udowodniono, że to przecież niewielki koszt i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowy pro-, problem stanowiło zasypanie, zniszczenie dawnych kotłowni. Po pierwsze, były to a, powierzchnie bardzo cenne, można było w nich, to była część wspólna, współwłaściciele mogli a, sobie nią dysponować, a, zrobić tam na przykład siłownię czy, czy cokolwiek. Natomiast e, w momencie, kiedy ją zniszczono, poza tym posiadanie takiej powierzchni dawało też możliwość na przykład alternatywnego źródła, stworzenia alternatywnego źródła ogrzewania, bądź jedynie projektu, który mógł być przedstawiony na przykład w negocjacjach stawek za ogrzewanie. I w ten sposób można zawsze było porównać sobie koszty ogrzewania budynku, na przykład gazowego, z własnej, z własnej elektrociepłowni, z, właśnie z taką, z taką, z taką publiczną opcją. A ludzie, jak widać, nie wyciągnęli żadnych wniosków z tego, z tej, z tego, z tego oszustwa. Po wielu latach ten sam numer został wykorzystany przez deweloperów. Na prospektach, wizualizacjach inwestycji widniały piękne bloki, na nich parkingi, te tereny przyległe były pełne miejsc postojowych, ludzie uśmiechnięci chodzili, spacerowali z pieskami. Można sobie wyobrazić jednak sytuację, że po realizacji inwestycji co pewien czas pod blok podjeżdżał Polonez, robił zdjęcia parkujących samochodów, piesków załatwiających swoje potrzeby i ludzi spacerujących po tych terenach. I po pięciu, dziesięciu latach do sądu wpływa pozew przeciwko wspólnocie mieszkaniowej o bezumowne użycze, użytkowanie nieruchomości. Nagle okazuje się, że te tereny, że właściciele są właścicielami tylko tele, terenu po obrysie, działki po obrysie budynku, z jakąś może tam służebnością małą do, do, do drogi publicznej, a pozostałe tereny należą do biednego, schorowanego inwestora, który nie ma pieniędzy. No i jakoś musi tutaj sobie teraz tą, jest schorowany, musi sobie tą, za, żąda zadośćuczynienia za bezumowne korzystanie z tych terenów. Zapewne wspólnota mieszkaniowa zawrze ugodę, na przykład sto tysięcy co roku. No i co? No przecież w przeliczeniu na tylu właścicieli nieruchomości, no a gdzieś musicie przecież parkować, gdzieś musicie spacerować. No i takie będzie tłumaczenie pewnie zarządcy i, i efekt, efekt tego będzie, że trzeba będzie wypłacić zaległe lata bezumownego użytkowania tego, tych, tych terenów, no i w przyszłych latach płacić biednemu inwestorowi. Jak widać, ludzie nie nauczyli się starego numeru z P R L-u. Nadal, nadal jest on, jest on pokazywany w ten sam sposób ludziom i ludzie nadal nie potrafią tego wszystkiego pojąć. Kto jest winny później w sądzie? Słyszymy, ci ludzie tak chcieli, oni wiedzieli, co kupują, przecież wszystko było w papierach, w aktach notarialnych. Okej. Jeśli interesuje Cię ten temat, być może, że go rozwiniemy, także napisz w komentarzach swoje pytania, zasubskrybuj kanał. Już niebawem poruszymy tematy ustawionych przetargów budowlanych i remontów. Co z ustawionymi przetargami budowlanymi i remontami, czy to jest legalne? Likwidacja użytkowania wieczystego i co dalej? Umowa na światłowód, czyli darmowy światłowód. Jakie będą tego konsekwencje dla ustanowienia służebności przesyłu linii światłowodowej dla nieruchomości, dla współwłaścicieli nieruchomości. Fikcyjny zarząd, zarządca i udzielanie absolutorium fikcyjnemu zarządcy nieruchomości. Ukrywanie dokumentów, wyciągów bankowych. Dlaczego tak się dzieje i co w tych wyciągach może się znajdować? I wiele, wiele innych fajnych tematów. Zasubskrybuj kanał, lajkuj, komentuj. Do usłyszenia.